Dobra. Dobra. Nie jest najlepsze, nie jest najgorsze, trudno. Słuchajcie, zostałem tak wywołany tutaj do odpowiedzi na to jakby, to też nie, bo wszyscy go, słuchajcie. <laughs> Dobra. Sylwester Wardęga nie wydał żadnego filmu od roku, a to był pierwszy, który wydał od 8 miesięcy i może to wpływa na to, że jego filmy się źle oglądają, to chyba jakby koniec, jeżeli chodzi o mój komentarz, bo jak się nic może dobrze nie oglądać, nic się nie ogląda dobrze. No, więc to jakby ten. Quo Vadis YouTube, to jest w ogóle bardzo fajny tytuł, ale tak naprawdę ja <laughs> zrobiłem prezentację na troszeczkę inny temat. <laughs> Ale nie, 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 bo to jest taki do it yourself. To jest taki do it yourself, ponieważ ja wam dam wszystkie narzędzia, które wam pozwolą samemu odpowiedzieć sobie na to pytanie. I powiem wam tak, słuchajcie, ja w ogóle niestety uważam, że to nie będzie. A, to jest super śmieszne, jak o tego wokół ciebie chodzi. Ja uważam, że to może nie być wasza ulubiona ta prelekcja. Z jednego prostego powodu, ponieważ ja bardzo chciałem, żeby ona była taka mega szczera, dlatego też trochę ten temat mi nie wyszedł, bo ja, kurde, nie lubię case'ów. Ja uważam, że case'y to są takie laurki, które my przygotujemy na konferencję i omawiamy je tylko w danym kontekście, a one w innym w sumie nie do końca będą działały i nie do końca są też przekładalne na nasze działania. Ja też nie jestem takim sensu stricte konferencyjnym ninją, nie, który ukryty pod płaszczykiem, wiecie, anegdoty i żartu się tutaj skrada, by potem ostrym nożem wystąpień wyrwać wasze serce publiczności i ukraść się, nie pozostawiając śladu. Nie. Ja bym wolał ten ślad zostawić. Chciałbym wyraźny ślad, wyraźną taką drogę, która doprowadzi was do drzwi konkluzji, a ja już tam będę czekał z kawą, ciastkami i wnioskiem. Nie, to jakby jeszcze. <laughs> Lol. Dobra, prawda jest taka, że ja specjalnie nawet nie zrobiłem ani jednego slajdu do tego momentu, bo ja bym chciał wam po prostu nudno wytłumaczyć, jak i dlaczego YouTube jest tak duży teraz, jak myślą milenialsi. To straszne, bo pewnie każdy wam to tłumaczy, ale ja wam tak na serio mogę to powiedzieć. I ja nawet nie aż tak bardzo jakby jara mnie wygranie tej konferencji, nie dlatego, że będę musiał się podzielić ze wspólnikami nagrodą. <laughs> Ale dlatego, że ja wolałbym dzisiaj wyjść z grupą świadomych ludzi, którzy kiedyś będą mogli być moimi partnerami biznesowymi. A żeby zrozumieć, dokąd YouTube idzie, to trzeba ściągnąć niestety jeden krok w tył, więc nie bójcie się, jeżeli teraz od razu usłyszycie coś, co potocznie wiecie, bo ja bym chciał zwrócić troszeczkę jakby trochę inny aspekt opisać tego, o czym wszyscy wiemy. Dobra, 3, 2, 1, jedziemy już. Ramówka. Nie. Telewizja. A, bo ja widzę następny, sorry. To następny będzie ramówka. Dobra, telewizja, słuchajcie. To jest coś, co rządziło naszą wyobraźnią, rządziło mediami od naprawdę bardzo, bardzo Tak, nie mam notatek, ale kicha. Dobra, trudno. Wow, no to jedziemy w takim razie freestylem, bo w notatkach w sumie było sporo podpowiedzi co do tego, co to ma się tam znaleźć w mojej głowie. Dobra, słuchajcie. Już serio zaczynam. Telewizja od lat rządziła mediami i rządziła naszą wyobraźnią i zasadniczo całym tym światem. Ale niestety troszeczkę teraz nie jest już na pewno graczem, który rozdaje karty, a raczej jest w defensywie. I dlaczego? Telewizja ma parę cech, które są troszeczkę nieprzystające do dzisiejszego czasu. Sztywna ramówka. Duży, duży problem. Sztywna ramówka niestety robi to, że w czasach, kiedy wszystko jest takie bardzo szybkie i w ogóle jakby nie mamy tak usystematyzowanego planu dnia, jak mieliśmy, nie jesteśmy w stanie tego oglądać, kiedy chcemy, a jak chcemy. A to jest mega ważne, zwłaszcza dla takich młodych ludzi jak ja. Kolejna rzecz, która może potocznie wydaje się, znaczy tak jakby na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest dobra. Profesjonaliści, czyli ludzie, którzy tą telewizję tworzą. To nie jest dobre. Dlaczego to nie jest dobre? Ponieważ to tworzy pewną sztuczność. Kogo widzimy w telewizji? Zastanówmy się nad tym. Widzimy ludzi, którzy czytają z promptera. Widzimy aktorów, którzy grają w rolę w serialach. To nie jest autentyczne. To nie jest coś, co my chcemy oglądać. To są ludzie, którzy nie do końca wiadomo skąd się wzięli. To są ludzie, którzy są wybrani przez szefów stacji, a my nie mamy żadnego wpływu. To jest... I w końcu kolejna rzecz to są sztuczne reklamy, tak? Te reklamy, które widzimy w telewizji, nikt nie wie, że to się dzieje, nikt nie wie, że to tak naprawdę jest rodzina i że oni używają tego proszku, tak? I że to naprawdę on wybielił. Ludzie się już z tego śmieją. I to czyni medium, którym jest telewizja, sztucznym i pasywnym. I co się teraz dzieje? Co się stało w dzisiejszych czasach? Rodzi się, wiadomo, nowe pokolenie. I nowe pokolenie buntuje się przeciwko tej estetyce, buntuje się przeciwko mediom, ponieważ telewizja zajmuje naprawdę mega, mega duży, jakby wpływa na bardzo duży element naszego życia. I co się dzieje? Milenialsi i internet się buntują. Musi powstać coś nowego. Powstaje, wiadomo, internet, bo tam był ten internet, zauważyliście. No, bunt. My chcemy, co chcemy, kiedy chcemy. To jest piękny w ogóle cytat, ale... <laughs> No super. Teraz... <laughs> Dobra, w czym rzecz? Nie można nam nic narzucać. I o co chodzi? Nawet jeżeli telewizja nam narzucała, telewizja narzucała, o tej godzinie mamy oglądać to i jakby ten program i o tej godzinie. Nie, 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 nie. Nawet jak my oglądamy telewizję, bo przecież wciąż młodzi ludzie oglądają telewizję, to oglądamy ją dla programów. A jeżeli programy się kończą i zaczynają się reklamy, to wchodzi telefon. I to jest ważna rzecz, ponieważ liczą się intencje, oczywiście nasze, ale o to chodzi, że ważne są intencje, dlaczego my coś oglądamy i jeżeli to się zmienia, to my już nie chcemy. I zapamiętajcie sobie ten motyw, bo on będzie wracał. I teraz tak, powstaje nam właśnie problem z reklamami, ponieważ mamy Ponieważ mamy starą prezentację. No, to ponieważ mamy starą... A wiecie dlaczego? Dobra, to ja wam powiem całą prawdę. Ja wczoraj wysłałem tą prezentację tą krótką, bo chciałem zrobić taką zapchaj dziurę i tak naprawdę dzisiaj w nocy wysłałem tą nową, ale wysłałem ją parę godzin temu, więc co? Dzięki, teraz rychło w porę, fajnie. No i co ja mam zrobić? Dobra. Mamy problem z reklamami. Problem z reklamami polega na tym, że mamy... No nie wyobrażam... Ja już nigdy teraz nie wygram tej konferencji. <laughs> Dobra, za to się w ogóle brawa nie należały. <laughs> Ale moja wina trochę, bo wysłałem ją dzisiaj. Dobra, mamy problem z reklamami, bo mamy stare reklamy w nowym medium. Mamy billboardy, które są teraz banerami, tak? To jest dokładnie to samo. Mamy reklamy na YouTubie, które lecą przed, które... <laughs> To jest śmieszne, bo ja to widzę, jak oni to zmieniają. Które teraz są tymi reklamami in-stream na YouTubie wcześniej. Mamy, powiedzmy, mailing, który jest takim wrzucaniem nam ulotek do tej poczty. Tak się nazywa, nie? No. I teraz tak. To nie są reklamy, które nie działają, ale one działają tylko i wyłącznie w warunkach, w których będziemy jej naprawdę dużo nawalali, bo my musimy się przebić przez to, że ludzie po prostu nie chcą jej oglądać. Dlaczego nie chcą jej oglądać? Bo liczą się intencje, bo nie możemy niczego narzucać. I teraz zastanówmy się, jak... Wiecie, że decyzje konsumenckie nie są w pełni racjonalne, tak? To jest oczywiste, to nie jakby... Tutaj są badania, które przygotowałem w tej okazji. 37% decyzji konsumenckiej jest irracjonalne, tylko 14% racjonalne i 61% czegoś tam i 20% czegoś. Decyzje konsumenckie nie są decyzjami racjonalnymi. I bardzo prosty przykład. Wchodzicie do sklepu, macie 6 identycznych napoi, różnych napoi, kolorowe te butelki, ale mają ale mają ten sam smak. I który wybieracie? Wybieracie ten, który lubicie, ale w znaczeniu ten, który budzi pozytywne emocje, który po prostu jest dla was fajny, bo tak się podejmuje decyzje konsumenckie teraz. I co z tego wynika? Wyobraźcie sobie, że widz ogląda waszą reklamę tylko dlatego, że ona mu na przykład zasłania artykuł, który on chce obejrzeć, że on musi ją obejrzeć, żeby zobaczyć film na YouTubie, na który czeka. Jakie to budzi emocje? No, beznadziejne. Czy to są takie emocje, o które nam chodzi? Nie. I widzieliście dzisiaj już prezentację o influencer marketingu, która na pewno była dobra, tutaj to jest, która na pewno była fajna, więc ja nie chcę tego powtarzać, ale zasadniczo jest tak, że oczywiście trzeba ukryć reklamę w treści. Problem, reklamę w treści. Fuck, jeszcze było widać. Dobra, więc ja nie chcę niczego dodawać do tej prezentacji o <laughs> influencer marketingu, ale wiecie, ile procent ludzi w Polsce używa adblocka? No. <laughs> No tak.
Tak, ale zobaczcie, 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 zobaczcie. To znaczy, że do połowy prawie internetów nie da się dotrzeć. A druga połowa najprawdopodobniej nie chce zobaczyć naszych reklam, bo one są narzucone. Decyzje konsumenckie nie są racjonalne. Dobrze, badania, wszystko się zgadza. I co teraz chciałem wam powiedzieć? To jest z Uniwersytetu w Stanach, amerykańscy naukowcy. Dobra, to jest jaskiniowy marketing, to jest uderzanie w nas po prostu takim contentem, którego my nie chcemy zobaczyć i wpajanie nam do głowy. Nie, ja niby wiem, że Media Expert ma niskie ceny, ale wiecie, w głębi duszy wszyscy ich nienawidzimy. Dobra. Dowody. Wiecie, jakie są dowody? Super. YouTube rezygnuje z reklam InStream 30 sekund. Już ich nie będzie, ponieważ YouTube jest bardzo bliski użytkownikowi. Oni wiedzą, czego chcą ludzie, którzy oglądają i na pewno nie zrezygnowaliby z reklam, które są najdroższe i najwięcej na nich zarabiają. Po prostu one są nieskuteczne i budzą złe emocje w użytkownikach. Dalej, aspekt kontekstu i to jest tylko taki szybki dorzutek, w razie gdyby tego nie było powiedziane w trakcie influencer marketingu. Jeżeli chcecie na przykład zmienić percepcję o swoim, działać wizerunkowo. Działanie wizerunkowe to jest zwykle takie coś, co tak źle brzmi, bo nie do końca wiadomo, o co nam chodzi. Ale jeżeli mamy influencer marketing, to możemy działać wizerunkowo. I o co tutaj chodzi? Powiedzmy, że oglądamy jakąś zwykle reklama jest takim osobnym bytem, tak? Przeglądamy strony, widzimy baner, przyjeżdżamy, widzimy billboard i on tak do nas krzyczy. Dezodorant dla aktywnego mężczyzny, ale już jesteśmy dalej, bo patrzymy na drogę, żeby się nie wywalić. I co? To jest prosty komunikat, ale kontekst pozwala nam nie mówić, że to jest dezodorant dla aktywnego mężczyzny, tylko pokazać aktywnego mężczyznę, który korzysta z tego dezodorantu. Więc to jest tak jakby ta dodatkowa wartość, którą może nam dać influencer marketing. To tak nawiasem. I teraz zastanówmy się nad tym, co ja wam powiedziałem, czyli nad tymi rzeczami, że nie można narzucać i że liczą się intencje, że ludzie chcą to oglądać. Nad Facebook Watchem. I to jest jeden z takich podtematów, który ja sobie zrobiłem. Słuchajcie, no Facebook Watch, Mark sobie wymyślił, że wideo. Wideo, dlaczego wideo? Wideo najbardziej angażująca treść, jakby jedna z lepszych treści, tak? Tylko taki pech, że na Facebooku nie było dużo wideo. Ba, reklamy na wideo najdroższe. No to Facebook wideo, całe kino, to jest o wideo, wszyscy wideo, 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 wideo. Jednego dnia Mark mówi nawet, że YouTube ma więcej, Facebook ma więcej wyświetleń niż YouTube. Super, naprawdę ekstra. W naszej firmie są dyskusje, czy zrobić formaty na YouTube'a, na Facebooka. Ja jestem sceptyczny, ale ja jestem naturalnie sceptyczny. Jeszcze wtedy nie rozumiem tego, o czym wam teraz mówię. I potem dochodzi to do mnie, że ważne są przecież intencje. Powiedziałem, i to nie jest bzdura.
Dlaczego jesteście na Facebooku? Dlaczego ludzie są w ogóle na Facebooku? Dla swoich bliskich, dla swoich kolegów, koleżanek, ludzi, których w ogóle nie znają, żeby się popisywać. Nie po to, żeby oglądać wideo. I mimo tego, że Facebook nawet znalazł sobie niszę, to uwaga, wideo się na Facebooku nie przyjęło. Dowody? Jak najbardziej. To jest post Marka z 20 stycznia. Nie każę wam całego czytać, ale generalnie chodzi o to, że zrobili badania na swoich użytkownikach i co się okazało? Kurde, no, nie lubią wideo. No nie lubią. Fuck. Nie lubią wideo i rezygnują z tak dużej ilości wideo w newsfeedzie, mimo że im się udało, mimo że znaleźli swoją niszę, że są newsowe formaty, takie daily formaty i takie formaty krótkie, które się przyjęły na Facebooku. Ale niestety ludzie nie chcieli tego oglądać, bo nie ma takiego narzucania, bo to nie jest, jakby to nie jest ta szczera intencja, która wynika z bycia na tym portalu. I o to mi właśnie chodzi. To jest sposób, w którym my myślimy. I teraz chciałem wam jeszcze chwileczkę pogadać o zasięgu, bo to już wtedy będziecie mieli komplet informacji. I to można sobie przeklejać na każde kolejne działanie na portalu, na każdą kolejną modę. Jeżeli ona jest szczera, wynika oddolnie, to się przyjmie. Zasięg, bo zasięg jest bardzo ważny, ale tricky w dzisiejszych czasach, bo niby zasięg można kupić, co nie? Wszyscy wiemy, że możemy sobie kupić zasięg, skierować ruch, ale czy na pewno? YouTube to jest dla mnie stuprocentowa demokratyzacja mediów, ponieważ wielkie koncerny medialne na dobrą sprawę startują z bloków startowych w tym samym momencie, co ludzie, którzy są no tacy z ulicy, tacy trochę jak ja. Ja tam trochę ulica, nie? Piu, piu, shooting niggas. Dobra, i co? Największy youtuber na świecie siedzi na PewDiePie, siedzi na kompie w pokoju, nie? I gada sobie i to jest autentyczne, bo ludzie go wybrali, bo ludzie go chcą. I o co chodzi? Jak firmy mają taki... TVN nie wejdzie na YouTube'a i sobie nie będzie budował społeczności tak jak my przez 5 lat. Oni są za fajni na to, oni sobie wjadą od razu z show. Ja wam pokażę, jak ten show się przyjmuje. Bardzo popularne jest to, że kupujemy sobie reklamy i wrzucamy content, który wygląda, jakby był prawdziwym contentem, ale tak naprawdę trochę tak nie jest. Patrzcie, to jest co? To prawie milion wyświetleń. 3000 łapek w górę, 1000 łapek w dół. Wiecie ile? Powiem wam zaraz, ile powinno być. Ale to jest jeszcze tam okej, bo to mogą powiedzieć, no to miała być reklama, to miało być coś tam, ble, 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 ble. Ale tak na serio, to trwa 2 minuty 20 i ja wiem, jaki to jest format. To jest format, który ma udawać YouTube'a. To miała być reklama, ale którą ludzie obejrzą. A na czymś takim zaangażowanie jest beznadziejne, bo to widać, tylko to jest po prostu ukryte tym, że liczbowo to ma dużo wyświetleń, ale tak naprawdę ludzie zobaczyli kilka sekund i potem to wyłączyli. Utrzymanie uwagi jest pewnie żałosne, ale nikt nam nie da do tego dostępu. Ale jest jeszcze fajniejszy przykład, mój ulubiony.
Jest taki show, który powstał i w ogóle mogliście o nim na przykład nie słyszeć, tak jak większość osób, You Can Shake. You Can Shake to była takie You Can Dance, tylko no, YouTube'owe, bo to jest takie młodzieżowe. I można się bronić, że to było w pełni zrealizowane dla klienta, bo to było w pełni zrealizowane dla takiego jogurtu. Ale fakt faktem, w którymś momencie ten show trafia na YouTube'a i jest bardzo mocno ojechany reklamami, także on się wyświetla wszędzie. No i zobaczcie, 689, 888 i 505. No to wiadomo, że to jest wszystko kupione, a to trwa 21 minut. Więc wyobraźcie sobie, że nawet jeżeli to jest dla klienta i to było tylko po to, żeby to było reklamami zrobione, to klient chciał taki zasięg? No nie. I o co chodzi? Bo to jest narzucone. Bo ludzie nie chcieli oglądać tego, tylko zostało im wepchnięte reklamami. Bo to nie tak się podchodzi do YouTube'a. Pokażę wam teraz, porównajcie sobie jeszcze raz, tutaj jest 3000 na 1 i to jest 22 000 do 600. To jest przypodobny... A nie, to jest przy... Wow, no to słuchajcie, ja myślałem, że to ma milion. Kurde, taki dobry filmik, nawet nie ma miliona, już trudno. No, chyba sobie jakieś reklamy kupię. No dobra, w każdym razie o to chodzi. I tutaj jakby nasz sekret, nie? Zawsze wszyscy zdradzają sekret. Tutaj bitcoiny, tutaj miliarder, tutaj ten. A my robimy filmy na YouTube i robimy nowe kanały na YouTube. I jak to jest, że akurat my nigdy nie zapłaciliśmy ani złotówki za żaden jakby boostowanie naszego zasięgu. My, dlaczego? Bo my to robimy, kurde, od lat. My od 5 lat robimy filmy, tworzymy sobie tą społeczność. Ludzie oglądają nas po to, od 2 lat tworzymy nowe kanały, oglądają nas po to, żeby oglądać filmy i po to, żeby oglądać nowe kanały, bo zasięg zasięgowi nierówny. Tutaj nie chodzi tylko o to, żeby trafić do użytkownika, bo mamy miliony jakby komunikatów w ciągu dnia. Tu chodzi o to, żeby on chciał to obejrzeć. I to jest zupełnie co innego. I teraz trochę podsumuję taką trochę połamaną <laughs> tą prezentację, to się nazywa. 19 sekund. Żyjemy w czasach, które nie są takie złe, bo mamy przynajmniej miejsce, które jest tak duże i jest podstawą naszych dzisiejszych mediów, gdzie naprawdę liczy się szczerość, liczy się intencja i liczy się praca, bo nam jest teraz łatwiej robić nowe kanały i filmy i polecać jakby dalej firmy, ponieważ my na to zapracowaliśmy, a nie może ktoś sobie wyjść z buciorami i po prostu sobie to kupić. I ja uważam, że to jest po prostu fajne. Dzięki.